Cześć, z tej strony Michał Iwanicki. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka Drogi Środka. Tym razem pomówimy sobie o takiej sprawie mniej związanej z medycyną chińską. Pomówimy sobie o aktywności ruchowej, jak wygląda moje podejście do aktywności ruchowej w stosunku do moich pacjentów. Zapraszam Was do oglądania. Wprowadzenie ciała w ruch to jest podstawa pracy tak naprawdę każdego terapeuty. Czy to jest osteopata, trener personalny, fizjoterapeuta czy akupunkturzysta. Akupunkturzysta ma za zadanie usunięcie tak zwanych zastojów chi i krwi, czyli pobudzenie do krążenia energii. Osteopata czy fizjoterapeuta taki manualny, powięziowy porusza powięź, porusza krążenie krwi, krążenie limfy. Trener personalny pobudza krążenie poprzez aktywację mięśni, poprzez aktywację stawów. Terapeuta manualny wpływa bezpośrednio na stawy poprzez mobilizację i manipulację stawów, zwiększa zakres ruchów. Tak naprawdę cała historia życia to jest historia ruchu. W medycynie chińskiej ten ruch nazywa się yang. Czyli ta energia nasza życiowa to jest właśnie to yang i trzeba dbać o to, żeby ta energia była cały czas i żeby ten ruch cały czas się pojawiał. Już fizyka mówi o tym, że tak naprawdę jesteśmy jednym wielkim drganiem. Jesteśmy jedną wielką wibracją. Atomy, elektrony cały czas są w ruchu. W momencie, kiedy tego ruchu nie mamy, kiedy ten ruch w naszym ciele ustaje, to my umieramy. Dlatego warto dbać o ruch. Ja do tego ruchu mam takie podejście bardziej filozoficzne i ten sposób myślenia postaram się Wam przekazać zarówno moim pacjentom, jak i osobom, które po prostu są zainteresowane moim kanałem. Zawsze rodzaj ruchu starałem się dobierać do pacjenta. Jeżeli przychodzi do mnie osoba, która tego ruchu nie ma w ogóle, ma pracę przy biurku, z pracy do domu jeździ samochodem, w domu też specjalnie się nie rusza i generalnie aktywności ruchowej nie lubi, to nie jest pierwszą rzeczą, o której myślę, żeby ją władować od razu na ćwiczenia na siłowni albo żeby chodziła na boks. Niech ona zacznie sobie od czegoś spokojnego, na przykład od spaceru. Te 10-15 tysięcy kroków dziennie. Albo można nawet nie zwracać na kroki, żeby to ją nie stresowało. Niech to będzie 45-minutowy, godzinny spacer z psem. Sam na sam z myślami, może z jakąś muzyczką, może słuchając audiobooka. Jeżeli przychodzi do mnie osoba, która ma ewidentnie ograniczone zakresy ruchów, jeżeli chodzi o różne stawy, jeżeli jest dodatkowo silnie zestresowana, to bardzo często ją wtedy odsyłam na takie ćwiczenia jak joga, tai chi czy qi gong, żeby ona się wyciszyła, żeby popracowała trochę nad elastycznością ciała. Jeżeli mam do czynienia z osobą, która w medycynie chińskiej by była kategoryzowana jako taka nadmiarowa, czyli że to jest na przykład taki obraz człowieka, który jest czerwony na twarzy, który jest głośny, który potrzebuje się wyżyć, a nie ma tej aktywności ruchowej właśnie, to wtedy bym pokierował taką osobę bardziej w kierunku na przykład sportów walki. Żeby on miał tą możliwość, czy miała możliwość wyżycia się. Jeżeli by taka osoba potrzebowała takiej mieszanki tej filozofii, którą ma joga na przykład, i sportów walki, no to wtedy mamy też sztuki walki azjatyckie, takie jak między innymi kung fu czy karate, gdzie też są te takie połączenia filozoficzne i wyciszające, związane na przykład z medytacją. Uważam, że nie ma idealnej formy ruchu dla każdego, że jest jedna forma ruchu, którą jak każdy będzie uprawiał, to będzie się czuł lepiej. Nie. Tą aktywność fizyczną trzeba dobierać do przypadku. Jeżeli pacjent przychodzi z bólem barku albo jest po operacji jakiejś ortopedycznej, no to jasne jest, że musi on iść do fizjoterapeuty i mieć pod tym kątem zalecone ćwiczenia, dokładnie odnoszące się do danej dysfunkcji, jak i wzmacniające całe ciało. Natomiast jeżeli pacjent przychodzi na przykład z taką przypadłością jak ból odcinka lędźwiowego, to nieważne, czy powodem jego są problemy z narządów wisceralnych, czy jest to otyłość, czy jest to przepuklina krążka międzykręgowego, czy zwyrodnienia kręgów. Fakt jest taki, że taki pacjent musi zacząć ruszać. Najlepszym sposobem jest spacer. Nie musi być to koniecznie basen, tak jak często jest to zalecane na przykład przez lekarzy. W momencie, kiedy taki pacjent się przekona do aktywności ruchowej, można już spokojnie pójść do przodu na przykład z treningiem siłowym. Bardzo istotne jest też, w jaki sposób ruch działa na to, co się dzieje w naszej głowie. Dla mnie na przykład kluczowym elementem do tego, że zacząłem uprawiać boks, mimo tego, że on w ogóle nie jest związany z medycyną chińską, było to, że chciałem popracować trochę nad pewnością siebie. I po kilku latach uprawiania tego sportu mogę spokojnie powiedzieć, że tak, znacznie się poprawiło. Nie stawiałbym sobie celów numer jeden, żeby korzystać z ruchu, żeby stracić tkankę tłuszczową.
Uważam, że dużo lepszym celem, który możecie sobie ustalić, jest to, żeby być zdrowszym i szczęśliwszym. Bo w momencie, jeżeli będzie odpowiednie krążenie krwi i limfy, jak to w medycynie chińskiej się mówi, tej energii w ciele, to będziecie się czuli psychicznie dużo lepiej, będziecie mieli większe libido, nie będzie problemów z układem sercowo-naczyniowym, nie będzie chorób metabolicznych, takich jak cukrzyca, nadciśnienie czy podwyższony cholesterol. Ruch to jest podstawa. Ruch jest dużo ważniejszy niż osteopatia, niż akupunktura, niż terapia manualna, niż zabiegi operacyjne. Także polecam Wam się ruszać. Większość fizjoterapeutów, większość osteopatów i terapeutów manualnych wcale nie chodzi cały czas na zabiegi osteopatii i terapii manualnej czy akupunktury w sytuacji, kiedy coś się u nich dzieje. Wszyscy wiemy dobrze, że najważniejsza jest aktywność ruchowa i wszyscy ćwiczymy. Także bardzo polecam, żeby się do tego zastosować. Dziękuję bardzo. Jeżeli Wam filmik się podobał, zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji kanału Droga Środka. Do zobaczenia.